Halo, halo, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w... ja nie wiem, jak to się czyta do końca. Cuisine? Cuisine? Cuisine, Cuisine Royale? Ja mam dużo pomysłów, co robić na moim kanale. Ja mam przy... Ja, ja po tym filmiku nagrywam filmik z Team Fortress. Ale jak mówiłem, ja mam dużo pomysłów, co robi się w tym kanale. Ja chcę zrobić serię, z, gdzie gram w stare gry jakieś i chcę zrobić serię, gdzie gram w jakieś losowe, darmowe gry, jakie znajdę na Steamie. I to jest jedna z nich. Ja w tą grę grałem. Ja w tą grę mam cztery godziny, ale uwierzcie mi, ja ledwo co pamiętam. Ja nawet nie pamiętam, kiedy ja w to grałem, jak dawno temu. Ale trochę czasu minęło, tam może z rok albo dwa lata, nie, na pewno nie rok, to może z dwa lata. Więc odpaliłem grę i pokazuje mi się to. Wybierz postać. To postacie w tej grze od kiedy? One mają swoje zdolności, co? Dobra, Beast, Bullet Time, Sprint Walk, Thunder Strike, Flickering Step. Ty, ta postać jest dobra. Bullet Time? Ja nie potrzebuję Bullet Time'a, ja jestem dobry w celowaniu. Ja chyba wezmę tą postać, bo ta postać może na, na dwadzieścia metrów zrobić taki... takie coś. Instant twenty meter dashes in the direction you're facing if there isn't any obstacles in the way. Ja chyba tą postać wezmę. Okej, mamy, wybieraliśmy postać. Ja, ja pewnie będę miał jakiś progres zapamiętany z tego, yy, jak już grałem tam z dwa lata temu. Ustawiamy wszystko na maksa. Valentine Viper Chase. Dostałem jakieś przedmioty, ale ja nie wiem, co nie obchodzi. Workshop? A, to jest chyba karnet bojowy tej gry, mi się wydaje. Ja chyba tutaj kilka rzeczy odblokowałem kiedyś, ale ja naprawdę pamiętam bardzo mało. Your squad is too large. Jak mój skład jest za duży? A, bo ja kiedyś z Sebą w to grałem. Ty, Seba, jesteś nadal w... Jak, jak, Seba, jak to oglądasz? Jak w to graliśmy kiedyś, to ty nadal jesteś w moim składzie. <laughs> Od tamtego czasu. Masakra. Dobra, gram, zobaczymy. Ogólnie ta gra jest nawet dobra, ale nie jest jakaś super mega wow. Oczywiście to jest darmowa gra, więc no. Ta grafika nie jest w sumie taka zła. Chyba poprawili trochę. Zapomniałem wybrać sobie czułości, jaką chcę. A, tutaj w tym, w tej grze nie ma żadnych spadochronów. Nie ma, nie ma skakania z... Jezu, odbicia wyglądają dziwacznie. To nie, to nie są, to nie jest, o, to, to, to wygląda, to wolumetryczne światło wygląda fajne. Fajnie. Tylko te odbicia trochę dziwacznie wyglądają. Ale z tego co widzę... O, mogę. Dobra, wyłączyłem ten efekt, bo coś w ustawieniach odpaliłem. Ogólnie ta gra jest... Ta, ta, w większości broni w tej grze, które są z tego... Coś tu jest. Coś tu jest.
Aha! Ale jestem słaby w tą grę. Jedzenie? No tak, tu jedzenie jest w tej grze. On chyba nie wie, że ja tu jestem. Dostrzeliłem do niego, ale... No, halo? Ale ja mam potato aim. O, Pepesza. Dobrze, Pepesza good, Pepesza nice. Nadal tu biega. Jest tam nadal. No wyjdź przez... Moja postać nie chciała wyjść przez okno. Trafiłem go trochę. Dobra, zmieniam na Pepeszę, bo on tu może być. Halo? Zabiłem. Oj, a ja nie wiem, czy to był ten sam typ. Czemu ja muzykę słyszę? Co to za muzyka jest? U, ee, Springfield. Dobra, wezmę tego Springfielda zamiast tego Lee Enfielda. Yy, scope, nice. Jedzenie. Cokolwiek to jest. Boombox nie biorę, bo to... Biorę cały pancerz, jaki miał. Jedzenie całe biorę. Cokolwiek to jest, biorę. Pepesza, to moja jest. Ten pistolet wezmę. To wszystko. Wezmę do Springfielda amunicję, okej. Że czemu muzyka od niego gra? On ma jakiegoś boomboxa. Tylko pozycję zdradza. Dobra, ale gdzie jest ten inny gość? Mosin Nagant. Ja wezmę Mosina. Ta muzyka nadal gra z tego boomboxa. Ja nie wiem, czemu byś w ogóle chciał tego boomboxa przy sobie. Tylko zdradza twoją pozycję. Sten! M K dwa. Dobra, Pepesza idzie, bye bye. Biorę Stena. Trzy magazynki. Nice. Właśnie, chciałem zauważyć, że pancerz w tej grze to są garnki, durszlaki. Mam durszlak na głowie. I ogólnie to jest ten, to jest armor w tej grze. To mam. Co to jest? Slot machine? czternaście coinów. Ja nie mam żadnych coinów. Grafika w tej grze jest nawet ładna, to muszę przyznać. Na darmową grę to ładnie wygląda. O, strzały w tę stronę. Idziemy się bić. Dobra, jak na razie ta gra... Ta gra za, ba za bardzo się chyba nie zmieniła, ale to moja pierwsza gra po dwóch latach albo pół... Nie wiem, kiedy ja ostatnio w to grałem. Global Food. Co?
No, my, patrzcie na minimap. Co jest? Podą, poziom wody się z... Co? Dlaczego poziom wody zaczął się zwiększać? Dobra, zagramy jeszcze raz, ale co to było? Ja, po, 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 poziom wody zaczął się zwiększać, coś na minimapie wyskoczyło Global Food. A nie wiem, od czego ja zginąłem. Muszę, muszę potem obejrzeć w edycji i zobaczyć coś. O, znalazłem dobrą ten. dziesięć Aztec coin, o dobra. Te coiny chyba mogę wykorzystać w tych slot machinaach, co w poprzedniej rundzie były. Striking flashlight. Mam, mam latarkę. Wow. Wow. Chyba kroki słyszę. Ale ja nie wiem, jak tutaj kroki brzmią za bardzo. O, co to jest? Co to jest? Weakness? Jakieś pułapki można rozstawiać? Boże, co to jest? W tej grze jest tutorial, to by było mądre, żeby przejść ten tutorial najpierw, ale... Bag of Regeneration... Naprawdę? Mam, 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 mam lepszą regenerację zdrowia teraz, tak? Co to jest za bereta? A, to jest taka bereta, dobra, ja myślałem, że to pistolet jakiś jest, a to jest... Karabin, dobrze, że podniosłem. Ja myślałem, że to jakiś pistolet ten był, nie? Samochód? W, te, w tej grze są pojazdy? Wystaje mi to coś ze mnie, ale co tam? Ja zapomniałem, że w tej grze pojazdy są. Idziemy obczaić ten dym, co to jest? A nie mam pojęcia, co to jest. Nie, to po prostu jakieś ognisko. Myślałem, że to jakiś airdrop albo coś. Tam jest wulkan w ogóle. On się dymi trochę. Jakaś muzyka się włączyła, nie wiem, o co chodzi. Co to są za dźwięki? Ktoś chyba samochodem za mną jedzie. Chyba ktoś przejeżdża przez miasto teraz. Ktoś tam jedzie. O, o. Dobra. Jest prób... <laughs> Jedzie po mnie? Nie, chyba mnie zostawia. Tam też jakiś samochód jechał przed chwilą, widziałem. Ała, no! Jezu, te samochody tak dziwacznie jeżdżą, one tak jakby przyczepi... Specjalnie... O! Ktoś przede mną jest! A! Jem coś. Ja coś jem. Ka- gra mi każe mi jeść, ja jem. Chyba regeneruje mi się zdrowie. Ja jadę do strefy. Nadal do mnie ten chłop strzela, chyba się zdenerwował. Dobra, znajdę. O dobra, tutaj zostawię samochód. Tutaj pewnie ludzie są.
O, biegnij! Ten typ pewnie gdzieś tu jest już. Po drugiej stronie chyba jest tam. Dobra. Lód. Dobra, wziąłem jakieś losowe rzeczy. Dobra, nie, do samochodu już nie dojdę. Strefa mnie będzie jadła. Ja mam dosyć mało amunicji. Ja bym, bym tamtego typa zlutował, gdyby nie ta strefa. No ej. Czemu moja postać... Ja, ja cały czas trzymałem, żeby przycelować. Co to było? Ja cały czas trzymałem, że moja postać celowała i strzelała, ale moja postać przestała strzelać. Nie wiem dlaczego. Dobra, ale nie no. Ja pod koniec każdego takiego odcinka, co gram w jakąś losową, darmową grę, którą znajdę na Steamie, daję ocenę od zera do dziesięciu. I tej grze dam takie sześć na dziesięć. Albo nie, siedem i pół na dziesięć. siedem i pół na dziesięć, dlatego że ta gra jest trochę trudna do ogarnięcia dla nowego gracza. To nie jest zwykły Battle Royale, tutaj są umiejętności, jakieś rytuały, jakieś boomboxy, jakieś, nie wiem, tutaj dużo rzeczy jest, ale do, da, nawet fajna gra, na darmową grę ta gra jest bardzo dobra, dlatego daję siedem i pół na dziesięć. Ta gra, ja zagrałem dwie gry teraz, ale ja kiedyś w tą grę też grałem i, dla, i daję siedem i pół na dziesięć. Mi się wydaje, że to jest fair. Ta gra jest za darmo, dużo nie waży, tak chyba około z pięć giga, więc możecie pobrać i grać. Ta gra chyba za dużych wymagań nie ma graficznych. Z tego co ja tutaj widzę, to tu jest jakiś karnet bojowy, coś podobnego do karneta. Jakieś skiny tutaj są i w ogóle jakieś maski jakieś dziwne. Item shop tu jest jakiś. Jezus Maria. trzydzieści euro za to. Okej. Tutaj trochę ludzi gra w tą grę, widzę. Dobra. Jeśli filmik ci się spodobał, napisz komentarz z jakąś grą. Napisz, czy ci się spodobało, czy lubisz takie filmiki. Spodobał ci się taki filmik, takiej losowej jakiejś darmowej gry ze Steama. Po tym filmiku wstawiam filmik z Team Fortress. Będę robił coś podobnego w Team Fortress, to, to co teraz robię. I no. Zasubskrybuj, daj łapkę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Bye bye.
See. Man, she said she want drinks, but that shit kinda pricey. Man, she said she want drinks. I know that sound cheap, but that's how I stay icy.